Cześć, siemano, z tej strony Zander, jest ze mną Krzychu. I w tym odcinku zaprezentujemy wam najlepsze top 10 wysp z obecnej zamyka...
A ja kurwa.
Aha, jest jeszcze Keszir, siemanko Keszir. I w tym odcinku zaprezentujemy wam top 10 najlepszych wysp na obecnej edycji OneBlocka, którą zamykamy właśnie, ale najnowsza edycja startuje już ten piątek, 17 stycznia. Zapiszcie sobie koniecznie tą datę, ustawcie w kalendarzach 17 styczeń 2025 rok o godzinie 18:00 startuje najnowsza edycja OneBlocka. Jesteśmy na pierwszej wyspie i teraz już widzicie na ekranie, kogo jest to wyspa, więc możecie sobie zweryfikować, kto tutaj brał udział w tej wyspie.
Nie wiem, to jest.
Na pewno najfajniejszą rzeczą jest ta ścianka z podpisami. U góry mamy jakieś smoki, mamy fajne jezioro, ten teren jest tutaj naprawdę bardzo fajnie zrobiony, jest bardzo fajnie zagospodarowany, są mega fajne domki. Jeszcze jest tutaj koło młyńskie, więc całkiem fajnie jest to zrobione wszystko. Co my tutaj na dole mamy? Mamy jakieś farmy, okej, jest kaktusiara, są dwie kaktusiary w zasadzie.
Ja ty jesteś cały czas na tej jednej wyspie? Ja się zgubiłem.
Tak, na dole, no. Kaktusiarki nie jakieś za duże, ale na pewno już niezły pitos z tego leci. Ogólnie wyspa całkiem fajna, w tej części, którą można zwiedzać. Jaką ty dajesz, Krzychu, ocenkę?
4 na 10, rozumiem, tak?
Tak, dobra, to ja daję piątkę, bo mi się ona całkiem podoba. I lecimy dalej. Druga wyspa, czyli wyspa Łatwo. Krzychu, możesz już się tutaj do mnie tepać.
No jestem.
Jesteśmy w jakimś zamku, w ogóle fajny magazynek tutaj widzę jest, wlecę sobie na zewnątrz. Zamek typu taki gildyjny, mógłby sobie na gildiach stanąć, a niżej coś mamy, okej, mamy kaktusiarę i to mega dużą. Wow, no tutaj to jest porządna kaktusiara, kawał porządnej kaktusiary. Nie wiem, czy ty to już widzisz, ale robi wrażenie.
Widziałem, no. Ja to sobie latam po zamku, bo jest... Bardzo mi się podoba.
Dobra, przejdźmy do ocenki. Ja tą wyspę z racji tego, że w tej części dekoracyjnej jest głównie zamek, no to oceniam na takie właśnie 4 na 10.
No to nie, ta wyspa bardziej mi się podoba zdecydowanie. Ja bym dał tu szósteczkę na ten zamek. Bo tam w sumie nic nie było. A jak znaczy nic ciekawego. Ten zameczek jest całkiem fajny.
Okej. Wyspa numer 3, wyspa Bambików. Co my tutaj mamy? Gdzie my w ogóle się pojawiliśmy? Pojawiamy się w jakimś budynku, którego ciężko zdefiniować od spodu. Aha, jest to po prostu jakiś bloczek. Zobaczmy, co u góry się znajduje. O, u góry jest jakiś potencjał.
To jest jakiś bunkier przeciwpancerny, wariacie.
Tak, jakiś schron na wypadek wojny. U góry jest troszeczkę budynków z takich ala internetowych schematów. Jest również tutaj, pojawia się tablica dekoracyjna, coś jak w stylu tej wyspy numer 1 na serwerze. Tylko że tutaj nie ma podpisów, ale są takie bardziej już fanarty. Też bardzo fajnie jest to wszystko tutaj zrobione. Natomiast w części dalszej mamy jakiś balon, jakiś teren, sporo trawy, kolejne jakieś fanarty, niedokończona budowla. Na środku mamy kasyno, Golden Casino.
Synu.
Golden Casino brzmi jak jakieś jedno z lepszych las vegaskich kasyn. Oprócz czego jeszcze jest mała kaktusiareczka, na dole jakieś farmy i oczywiście zbiorowisko pod punkty. Nie ma tutaj za wiele do oceny, więc przejdźmy może od razu. Ja proponuję tutaj, ach, niech będzie czwórka za te fanarty i ten teren.
No to ja w tym przypadku daję trójeczkę, jest jeszcze mniej niż w pierwszym, więc...
No i akurat tutaj jest sporo zrobione. Spory jest teren. Niedokończony, ale spory.
No i co? I większość to drzewa jakieś.
Strefa pustynna, sawanna, góry. Nie no, fajne jest.
No to widzisz, masz więcej do powiedzenia, mi się kompletnie nie podoba. Mieczyk jest najlepszy. Nie wiem, oni w ogóle mają coś takiego, że nie potrafią w jednej tematyce, mam wrażenie, się skupić na jednej tematyce, tylko nawalają wszystko, co jest tylko możliwe.
Mała kaktusiarka.
Mnie coś takiego nie przemawia. W sensie, no na przykład, nie wiem, czaisz kminę, po co jest w ogóle ten blok tutaj z kostką?
No kaktusiarka, ale wiadomo, nie wygląda to za ładnie.
No nie, tak jak chociaż w przypadku tamtych wysp to było schowane pod tym. No na dole, nie? Wyspy. Chociaż jakkolwiek to miało sens, a tutaj jest wszystko pomieszane. Ja nie lubię czegoś takiego. Ja już od razu mogę 2 na 10 dać w tym przypadku, mimo że te budowle całkiem spoko są.
Okej, no to jak już przeszłeś do oceniania, to ja tutaj daję trójeczkę tej wyspy. Następna wyspa jest to wyspa gracza Freshu. Jest ona na 5. miejscu z kolei. No i tutaj widzimy mały teren, znacznie mniejszy niż chyba na pozostałych wyspach. Fajny tutaj fanarcik z Harry'ego Pottera. I na dole co? Mamy jakieś kaktusiarki, trochę większe, więc...
No, ale te domki są spoko, nie wiem, czy jesteś obok mnie. To ładnie wygląda, podoba mi się.
Tak, jestem.
Ale to jest znowu ten sam case, że pomieszane style i co z tego można wyciągnąć. W ogóle te wyspy tak są wyspy, to wygląda jakby wszystkie były budowane z jakichś schematów, wiesz, takich już gotowych i powrzucane po prostu w randomowe miejsca.
No wiele tych budowli jest ze schematów.
Tak jakby ktoś to wklejał, nie?
No.
Dlatego trochę się to nie łączy w ogóle stylistycznie i mnie to kłuje w oczy.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale od dłuższego czasu nikt nie robi zbytnio innych wysp niż właśnie w takim stylu zieleni, takiego naturalnego terenu. Nikt nie idzie w jakąś futurystykę czy inne rzeczy, tylko zawsze jest ten teren, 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 teren.
Nie, ja to w ogóle mam taki case, w sensie wydaje mi się, że właśnie wszystkie te wyspy są budowane z pojedynczych schematów, nikt nie ma na to kompletnie jakiegoś większego pomysłu, tylko byle cokolwiek tutaj było włożone, nie?
Mhm.
I tyle, że dodadzą jakieś ozdóbki poza tymi budowlami, które są, nie wiem, wiesz, jakieś modyfikacja terenu czy coś w tym stylu, ale nie ma w ogóle kompletnie pomysłu na te wyspy i tak jak nie pamiętam gdzie, ale na jednym serwerze chyba skyblockowym kiedyś, to na początku, jedna z pierwszych edycji, no to faktycznie jak się wbijało na te wyspy, no to wiesz, to było takie wow. Widać, że ktoś miał jakiś konkretny pomysł i to budowali dosłownie przez całą edycję i to się trzymało kupy, a to jest tak, no nie chcę mówić brzydko, ale zrobione odpierdziel. Czyli to jest fanarcik? Tak to jest zbudowane.
Nie wiedziałem.
Kurwa, no. Myślałem, że to jest wklejony jakiś obraz czy coś.
Mega na końcu jest, bo nie wiem, czy to jest litera jako C, czy to jest E, ale mega fajnie jest to zrobione jako taka kotwica, no nie, z liną.
Nie wiem.
Mimo wszystko jest tu dosyć fajnie, ja bym dał piąteczkę.
No to tak samo dałem piąteczkę.
Dobra, jesteśmy na wyspie numer 6 w rankingu i mamy tutaj styl japoński. Na środku mamy trochę, sporo bajzlu, nawet bym powiedział, sporo bajzlu mamy na środku, ale styl generalnie japoński. Wokół mamy winesy pod punkty, nawet chyba nie tylko jedną, nie, jedną warstwę jednak. Oprócz tego niedokończony teren, ale ta budowla obok jest całkiem fajna, podwyższona. Obok mamy jakiś zbiornik wodny. Magazyn fajnie, ze smakiem zrobiony. Fajnie, że te bloczki tutaj brown glazed terracotta zostały wykorzystane, które tutaj dobrze fitują. Natomiast pod wyspą, ok, tutaj jeszcze jest dalsza część magazynu. Fajnie, tutaj niedokończone. Mamy kaktusiarkę, która nie jest za duża. To co? To ja daję trójkę.
Nie no, 3, ja tak samo 3, to nic nie ma praktycznie.
Okay. Teraz już jesteśmy daleko. Wyspa nazywa się Obiboki. Jakby to, co tutaj widać, wskazuje na to, że są obibokami, bo tutaj chyba dosłownie no nie ma nic. Jedynie chyba polecieli właśnie w punkty, kilka warstw wańców. Na dole zapewne też coś będzie, czy nie?
A to te Vinesy w ogóle, oni to specjalnie stawiali? Ja już myślałem, że to jakiś schemat taki jest walnięty.
Tak, tak, pod punkty, no.
Aha.
Pod punkty. Dobra, nie ma tutaj.
Bo chyba wszystkie wyspy mają te Vinesy, nie?
No większość. Ja tutaj nie widzę kompletnie nic, ja tutaj jedynkę.
No ja też, no nawet nie ma co oceniać, jeden i tyle, idziemy dalej. Jestem, no dobra.
Wyspa numer 8.
<laughs>
Wyspa numer 8 i tu jest przynajmniej mamy teren. <laughs> Mamy tutaj wszystko na jedno kopyto zrobione.
Tak, to myślę, że to już nie ma sensu dalej. To elegancko.
Tak, widziałem ten domek, no. Ale to wszystko, kurczę, jest takie samo, no te domki są ze schematów jak nic. Na dole fajna kaktusiarka, większa, obkrążona fajnymi, droższymi blokami, więc fajnie, że te droższe bloki znajdują zastosowanie. Więc fajnie. No ale generalnie przechodzimy do oceny, nie ma tu za wiele, więc tutaj już taka, no jedynkę trzeba dać, bo stylistycznie nie za bardzo.
No jeden.
Dobra, jesteśmy na wyspie gracza Xreal, jedna z ostatnich wysp i co się tutaj rzuca w oczy? No jest tutaj rzecz, której nigdzie do tej pory nie widzieliśmy i to jest właśnie fajne, bo taka rzecz, której nie można spotkać gdzie indziej, od razu się wyróżnia, od razu przykuwa naszą uwagę. Jest to coś innego. Od razu tutaj na pewno będą za to ekstra dodatkowe punkty.
Ładnie, dobra.
Podlećmy sobie do góry, zobaczmy. Ok, bardzo fajna wieża, bardzo fajnie jest to zrobione. Szkoda, że jakby teren tutaj wokół nie został za bardzo zagospodarowany.
No właśnie, ja tak się podnieciłem, jak zobaczyłem tylko to zielone, ale podleciałem do góry i takie mech.
Ja bym jeszcze zobaczył, czy jest coś poniżej.
Takie.
Ok, tam już tylko typowo punkty są nabite, więc nie ma za wiele. I tak, tej wyspie należałaby się jedynka, ale z racji tego, że jest tutaj budowla, której nie ma nigdzie indziej, no ja od razu daję 2 punkty.
<laughs> Ja też dałem dwa.
Fajnie to wygląda. Ok. Jesteśmy już na ostatniej wyspie, moi drodzy, jest to ostatnia wyspa, ale jak widzimy, no kaktusy są tu zrobione na bogato, duża kaktusiarka. Też w innym stylu niż inne kaktusiarki, gdyż mamy tutaj ten system tak zwanych zamkniętych modułowych kaktusiarek.
To jest taka jakby biedniejsza.
Teoretycznie, Znaczy nie powiedziałbym, bo to jest teoretycznie robione po to, żeby była większa wydajność, żeby te kaktusy masowo się nie ścinały. Spory magazyn oprócz tego. U samej góry mamy jeden wielki syf, nie ma tutaj za bardzo nic. Pod wygląd nie ma dosłownie nic tutaj zrobionego, więc jakbym miał tutaj inaczej ocenić niż tą jedyneczką, która pewnie też u Krzycha się pojawi, no chyba że zaskoczy. Okej, także tutaj leci jedyneczka. Moi drodzy, to już jest koniec tego odcinka.
Jestem cicho.
Bardzo Wam dziękujemy za obejrzenie. Mam nadzieję, że humorystyczny występ Krzysztofa Wam się spodobał. Może się tu z tego miejsca Krzych... <laughs> Może się z tego miejsca pożegnać.
Siemanko, wariaty.
Jeśli będziecie chcieli zobaczyć Krzycha, to zostawcie 300 lajków. Jest to, myślę, zaporowa ilość. Tego nie przekroczycie, więc Krzycha już nie będzie na odcinkach.
Zaporowy to ja jestem, wariacie.
Chyba że te 300 lajków zostawicie. No i co? Do zobaczenia na nowej edycji tego trybu OneBlock, 17 styczeń, godzina 18:00, IP oczywiście mcosada.pl.